Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, kolejnego dnia. Właśnie wyszliśmy. Troszkę później, jest już po południu.
Z rodzinką gadaliśmy.
Tak, okazało się, że w naszym hotelu jest taki tyci mały piesek <laughs> chihuahua. Zabawny, że wam pokażemy go przy okazji.
I świetny internet.
Tak, świetny internet jest, co jest super. I chyba idziemy najpierw tam na tą górę, tak mi się wydaje, bo znaleźliśmy wczoraj na mapie to jako ciekawe miejsce do zobaczenia. Nazywa się Cerro, Cerro, czyli wzgórze El Baúl. I to jest takie miejsce spotkań. Czytaliśmy opinię, że fajne miejsce do pospacerowania sobie z rodziną. Są miejsca na grilla, są różne trasy, ścieżki, taki park na wzgórzu. Jest też tam taka zjeżdżalnia kamienna. Zobaczymy ją. I zobaczymy, co jeszcze tam będzie. To będziemy wam w międzyczasie opowiadać. Są też związane różne legendy z tą górą, o których też wam opowiemy na górze. No i zapraszamy na odcinek.
I słuchajcie, to jest trzecie BMW, które w Gwatemali tutaj widzimy. Nie ma tych samochodów tutaj dużo, ale jest trzecia sztuka już. Może dużo, bo to przecież niemiecka motoryzacja daleko. Tutaj jest dużo samochodów z Ameryki, to wiadomo, i z Azji, co ciekawe.
Po drodze znaleźliśmy dwie takie panie, które wyglądały zachęcająco. Bartek sobie wziął dwie empanady. Zaraz wam powiem czym. Dla mnie w końcu super, super opcja, bardzo się cieszę, bo jest taki omlecik, makaron, taki co był kiedyś, który jadłam kiedyś w kanapce, fasola i tortille polane sosem pomidorowym. I moje kosztowało 8, także jest tanio, jest w porządku. Bartka jedna empanada, 7.
Ale jakbym wiedział, to bym wziął też tamtą.
Tak, to super wygląda. Teraz już będziemy wiedzieli. Smacznego.
<laughs> Mój Rico, bardzo dobre. Zimne, ale cena nas zaskoczyła, więc było super. Jutro może też tu przyjdziemy. I moje były z... Wydaje mi się, że z ziemniakami i tutaj już kolendry tak nie używają, tylko pietruchę. Co ciekawe. I no dobre było, bardzo fajnie, bo jeszcze była salsa, sos ostry. I to wszystko tak ładnie się teraz ułożyło w żołądku. Jeszcze się układa, fajnie cieszę się.
Tak, cieszymy się, jak coś trafimy dobrego, bo jest zawsze 50 na 50%, że coś będzie dobrego, a coś niedobrego.
I tanio.
Tanio. I miło.
<laughs> A panie sobie zatrzymały samochód, jak przyjeżdżał i kupiły sobie po dwie tacki krewetek.
Zaczynamy małe podejście. Nie jest to wysokie wzgórze. Mamy podejścia tam niecałe 300 metrów.
Czytałam opinię, że jest ciężki wjazd samochodem. No i rzeczywiście ciężej by tu było wjechać samochodem, ale na pewno by szło. Jakiś pies na nas czeka. Tylko idzie w naszą stronę, więc trochę go gonimy. No i z góry powinniśmy mieć piękny widok na całe miasto Quetzaltenango.
Trochę z tymi psami to tutaj strach. Bo cholera wie, czy cię nie ugryzie zaraz. Hej, idź sobie. Idź, idź.
Usiedliśmy sobie na chwilkę odpocząć, bo po tym jedzeniu od razu zaczęła się właśnie ta góra. I wiecie, jak to po jedzeniu niedobrze się tak wchodzi, <laughs> więc musimy chwilę posiedzieć po prostu. Ale zobaczcie, otacza nas kukurydza, jak oczywiście zawsze, ale jest ona taka olbrzymia. Jak nie ma porównania, to aż tak nie widać, ale naprawdę, no generalnie to, <laughs> no prawie tak.
O, jak latarnia.
Bardzo wysokie. Bartek się śmiał, że pewnie jadłam tortillę z tej kukurydzy. Pewnie tak.
Kurczę, ale akcja. Słuchajcie, przed chwilą ja widziałem tutaj tak bliziutko kolibra, chyba kolibra, tak Ania mówi.
Bo czytałam dzisiaj jeszcze <laughs> rano.
Ale jak szarańcza wygląda, taki malutki w sensie wielkością. A taki ładny, tak ładnie podleciał i tak, no kurczę, coś niesamowitego, takiej wielkości, tak.
Tak, ja czytałam akurat właśnie dzisiaj rano, że w Gwatemali występuje bardzo dużo różnych gatunków kolibrów, więc pewnie jest łatwo je spotkać. I no jeszcze fajnie właśnie było zobaczyć te quetzale, bo przed chwilą rozmawialiśmy o tym, bo Bartek myślał na początku, że to quetzal.
No bo ja mówię, quetzal, quetzal.
Quetzale raczej są większe, ale mamy plan z tej miejscowości pojechać nad taką lagunę, świętą lagunę według Majów, która utworzyła się w kraterze wulkanu i tam można podobno spotkać quetzale, także zobaczymy, Bartuś. <laughs> A może coś dzisiaj na tym wzgórzu jeszcze zobaczymy.
Ale ten koliber miał taki lazurowy, bardziej podzielony kolor tułowia, no i nie był jednolity. Nie zdążyłem się przyjrzeć, bo dosłownie go tam na 2-3 sekundy widziałem, ale taki malutki był. No dosłownie właśnie jak wielkość szarańczy. Nie wiem, czy to dobre porównanie, <laughs> ale no niesamowite, że takie...
Miejmy nadzieję, że coś się jeszcze uda zobaczyć, bo ja tak średnio go widziałam. <laughs>
Skończyła się droga. O, jaki ładny widok na miasto.
Będzie jeszcze ładniejszy. Chcieliśmy przed chwilą tam skręcić, ale tam stała taka rodzinka i to chyba była jednak droga do posesji i powiedzieli nam, że tędy. To wygląda trochę <laughs> niezbyt jak droga.
Tak, nie wygląda jak szlak, ale skoro tak mówili, to chyba się znają. Idzie teraz? Jak nie ma przejścia.
Kurde. Okazało się, że musimy przejść przez posesję prywatną. Pani się zapytała chyba swojego ojca czy dziadka, czy możemy przejść. I pozwolili nam, zwali nas gringosami. <laughs> No ale zrozumiałe. No i ta też jest strasznie zarośnięta.
I tu mamy taką ścieżkę.
Nikt tam nie chodzi?
Idziemy? Chcesz pierwsza, czy ja mam iść pierwszy? Dobra. Uważaj na węże, pająki i skorpiony, ok? Z ciekawostek wam powiem, że jak byliśmy w San Pedro, w tej miejscowości nad jeziorem Atitlan, w łazience mieliśmy skorpiona. I śmiesznie, bo Ania brała prysznic i nagle krzyczy: Bartek, Bartek, Bartek. Ja przychodzę, a tam skorpion.
Wyobraźcie sobie, że tam gdzie sięgałam po mydło, to dosłownie tu przy ścianie ten skorpion był. Był co prawda malutki, ale pierwszy nasz skorpion w życiu. I kto wie, co to za skorpion.
I szkoda, że nie zrobiliśmy zdjęcia, bo ja wziąłem kubek i go...
Tak. Z tych emocji to tak nie wiedzieliśmy, co zrobić.
Tak, do kubka wsadziłem i wyniosłem, ale no nie zrobiliśmy zdjęcia. Jeszcze jak powiedzieli gringo na nas, powiedzieliśmy im, że jesteśmy z Polski. Przecież nie wiem, czy oni to odróżniają. To powiem wam ciekawostkę, skąd się wzięło to słowo. Kiedyś, jak była wojna tutaj z Ameryką, to ludzie mówili do nich green go, czyli zieloni, idźcie. Stąd się wzięło to nazewnictwo, green go teraz.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że bardzo ładnie tutaj pachnie kwiatami. Tak bardzo słodko. Nie wiem, co to za kwiaty pachną. Jest tutaj dużo kwiatów, ale czuć taki słodziutki zapach, bardzo ładny.
A jeszcze wam powiem, że zieloni mówili dlatego idźcie, bo chodziło o wojskowych. No i określenie to stworzył Meksyk i tyczy się tylko do Amerykanów, ale używają tego ludzie do wszystkich białasów. Nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tyle tutaj krzaków. Na pewno tędy nie wracamy. No i trzeba uważać, bo są rośliny takie podobne do barszczu sosnowskiego. Jest przejście?
Coś tam chyba już widzę, tylko trzeba teraz będzie się przez najgorsze krzaki przebić.
Okej.
Dlatego założyliśmy bluzy i ja koszulę.
To leć.
Wyszliśmy z tych krzaczorów. Zobaczcie, tutaj jest normalna droga i jeżdżą samochody.
Nie lubimy po takich miejscach chodzić, bo się już naobserwowaliśmy, widzieliśmy sami tych skorpionów, tarantul, węży, kurde, jakichś takich niebezpiecznych stworzeń dla człowieka.
A poza tym ta ścieżka była tak wąska i było bardzo stromo, a przez te krzaki nie było widać tego, więc łatwo by było, żeby noga się obsunęła. Może krzaki by złapały, ale stroma bardzo była właśnie, więc tej drogi nie polecamy. Tę drogę pokazała nam Google Maps.
I czekamy teraz na samochód jakiś, jak będzie jechał i łapiemy stopa tutaj. O, idzie na razie facet na rowerze.
Tak, widziałam, że właśnie bardzo dużo ludzi jeździ tutaj na rowerze. Też.
I szampon musimy kupić, bo od jakichś 5-6 dni używaliśmy tylko mydła do mycia włosów, bo nie mieliśmy szamponu, a w hotelach nie dawali. Więc musimy sobie jakiś szampon załatwić.
A mydłem się myje słabo włosy. Pan miał też na sobie jakiś numerek. Może tu jest jakiś teraz rajd. Albo po prostu nie ściągnął.
Słuchajcie, jaka niespotykana sytuacja. Siedzimy sobie tutaj, odpoczywamy po tej męczącej drodze, teraz w ogóle idziemy ulicą i jakaś dziewczyna idzie. I się z nią przywitaliśmy, zapytała się, już odchodzi, skąd jesteśmy. O, aż zadyszkę złapałem. My mówimy, że z Polski, a ona mówi, o, a ja z Czech. <laughs> I koniec końców mamy do niej kontakt, więc dzisiaj wieczorem może się zgadamy. A ona przyleciała do Kostaryki i z Kostaryki jedzie cały czas na północ. I też mówi, że tutaj Gwatemala ją... Hola! Że Gwatemala ją zaskoczyła cenowo. I to samo nam powiedziała, <laughs> że jest tutaj drogo. No ale tutaj też to samo, te same odczucia, że tutaj jest fajniej, lepiej. Uff, zadyszkę złapałem pod górkę jak się idzie. Jeszcze gada.
Zobaczcie, jaki widok.
Tak. No, ale mamy kontakt, więc dzisiaj się najprawdopodobniej spotkamy.
Fajnie, miło.
I nazywa się Anet.
<laughs> Anet.
W sumie jak koper po francusku.
Koperek.
<laughs> Koperek, tak. Właśnie, koperek po francusku to Anet. <laughs> I teraz jeszcze mamy 2-3 kilometra po tej drodze tutaj. I Anet była miesiąc czasu nad jeziorem Atitlan. Opowiadała nam. No.
Długo.
I będzie jechać też do Meksyku na północ. Więc ciekawie. Fajnie, bo my jakby w Meksyku już byliśmy, więc jej coś tam opowiemy. I też jest 5 miesięcy w podróży. Tak jak my między innymi, bo też 5 miesięcy, prawie 6 jesteśmy w drodze. 150 dni, o.
Peligro, kurwas. Uwaga, zakręty.
A tu psiaczki.
Gdzie psiaczki? O! Psiaczki. Chyba jesteśmy gdzieś tutaj na miejscu już. Zaraz będziemy. Zobaczcie, co tu się dzieje, aż Ania chce z tym zdjęcie. Z alto, czyli taki stop. A co na górze napisane? Coca-Cola. No ładnie. Tamten jest ładniejszy? Dobra, to z tamten ci zrobię.
Tak.
To leć.
I przy tej księdze zaraz wam opowiemy legendę związaną z tym wzgórzem.
Leć, zrobię ci zdjęcie. <laughs>
Kazałeś mi lecieć. Więc na tej księdze za mną jest opowiedziana legenda tego miejsca. Kiedyś zamieszkiwała te wzgórze zamożna rodzina, ale w pewnym momencie, w tajemniczych okolicznościach, zniknęła i zostawiła tutaj zakopany skarb. Teraz tego skarbu strzeże goblin i gdy ktoś jest za blisko tego miejsca, on zmienia położenie tego skarbu. Taka jest związana z tym legenda, z tym wzgórzem.
Więc nie ma opcji go znaleźć, bo zawsze zmienia położenie. Więc tak jakby go nie było.
Też doczytałam się, nie wiem, czy to jest dokładnie tutaj, czy też na jakiejś innej tablicy, że o świcie słychać jakieś tajemnicze dźwięki, jakichś tajemniczych zwierząt, dziwnych zwierząt, czy może właśnie tego goblina.
Idziemy się przejść teraz, połazić, zobaczymy, co ma to miejsce do zaoferowania. Wiemy, że tutaj są też takie zjeżdżalnie. Nie takie jak to, bardziej z kamienia, ale podobno można z nich zjechać, nie wiem tylko, bo w necie gdzieś przeczytaliśmy, że pobierają opłatę za to. <laughs>
Teren ten całego wzgórza parku zajmuje powierzchnię 2,4 km². Znajdujemy się na wysokości 2600 metrów i w 1955 roku ten teren został ogłoszony Parkiem Narodowym.
Tu widnieje napis Mirador, czyli widok. Więc zobaczmy, jaki widok jest z tego miejsca. Tak, cieplutkie kamienie, więc tak to się prezentuje. Tutaj mamy miasto, o, widzę ten super drogi sklep, tutaj La Torra. Jedyny supermarket, jaki tutaj znaleźliśmy, innego nie widzieliśmy i nie potrafiliśmy nic innego znaleźć. Jak widać, dużo, dużo zabudowania, duże miasto.
Duże to miasto.
My nocleg mamy...
Gdzie mieszkamy?
Tutaj jest ten targ, o tutaj, ten budynek, na którym wczoraj byliśmy. Taki paropiętrowy. I my idziemy tak. Tutaj tą ulicą, tu. Gdzieś za tymi drzewami mieszkamy, gdzieś tutaj, gdzieś o tu. Więc mała poprawka, nie ten biały budynek, tylko za tym białym jest zielony, nad nim. Później tam jest taki kolejny, na którym są flagi, tam właśnie byliśmy wczoraj, wczoraj było centrum, a ten niebieski po lewej stronie to jest ten targ. Mała poprawka, tam wczoraj przy tym białym robiliśmy zdjęcie takiej kobietce. No jak widać, to miasto jeszcze jest duże. Czwarte co do wielkości w Gwatemali. Tutaj nas też zainteresował ten budynek, o tutaj.
Bo jest bardzo duży. Tak zgaduję, że może to być teatr, bo widziałam na mapie, że też jednym z głównych punktów jest tutaj teatr taki duży, ale nie jestem pewna, to takie do myślenia.
No a my sobie siedzimy o tutaj, tak. I tutaj taka rodzinka była przed chwilą, ale już idą. Ania robi fotki.
Jakiegoś lapsa ustawimy chyba, nie?
O, właśnie tak. Tam siedzieliśmy, tam robiliśmy lapsa, jeszcze tu idziemy popatrzeć, co się tutaj dzieje. Na szczęście mało ludzi, bo czytaliśmy, że weekendami tutaj potrafi być multum ludzi. A dzisiaj jest fajnie, spokojnie, urokliwie. Nie ma prawie nikogo. Super. Są takie fajne miejsca na grilla. Tak sobie rozmawiamy, że pewnie rozpalają, od razu już kładą na to mięso. I zobaczcie, co to jest. Limonka. <laughs> Tradycyjnie.
Ale fajnie. Jest kilka takich miejsc.
Fajnie. Mhm. Tu jakiś domek. Bez dachu. <laughs> Ale drzwi ma. Tu nam się podoba takie ładne drzewka polskie. <laughs> Iglaste.
Mało ludzi.
Tak, to jest super. I najlepsza atrakcja, zjeżdżalnie, ale nie te. Zobaczcie tutaj. O kurde, kawał drogi.
A zobacz, jak tam się wyhamowuje.
Ale daleko. Dobra, to ja pierwszy, okej? Bo Ania mówi, że się boi.
Dobra.
<laughs> Spróbuję.
Jak tu napisane Peligro.
Peligro, tak widzę, no. I podobno, uwaga, niebezpieczeństwo. Żeby mi się tylko spodnie nie porwały, bo to są kamienne. To będzie dobrze.
Kamienne zjeżdżalnie. Widzieliście kiedyś kamienne? Na zdjęciach bardziej się zastanawialiśmy, że to raczej jakieś metalowe.
Bo wyślizgane się ślizgają.
To kamienne.
Dobra, biorę Dextera i zjeżdżam.
Ja cię nagram z góry może tym.
Dobra.
Albo moim.
Okej.
Dobra, Ania się odważyła, mamy kartony. Znalezione tutaj, trochę mokre, ale mam nadzieję, że wytrzymają. I zjeżdżamy obydwoje. Tak. Karton.
Ja nie wiem, czy ten karton wytrzyma. Strasznie dużo jest piasku tutaj takiego.
Dobra, raz trzeba zjechać. Za duże tarcie. Cały się już rozwalił. Ogólnie to bez sensu. <laughs> Możesz spróbować, ale jest duże tarcie. O, przedarł się.
Spodnie żyją.
No, za duże tarcie. Bez sensu. A tak to fajnie wyglądało na zdjęciach. O!
Sam karton może zjechać.
Myśleliśmy, że będzie lepsza zabawa. Dlatego tu weszliśmy. <laughs> Dobra, spadamy na dół. Ania też spada? Spadasz?
Tak.
Dobra, to spadamy na dół. Inną drogą teraz. Nie wiem jeszcze jaką, ale inną. Znaleźliśmy taką drogę. Normalną i wyobraźcie sobie, że już jesteśmy... Zrobiliśmy w 10 minut drogę, którą robiliśmy w godzinę, tą ulicą. Nie wiem czemu wcześniej jej nie widzieliśmy, nie mogliśmy znaleźć, już prawie na dole jesteśmy, więc dosłownie
Nie jest ona na mapie zaznaczona.
nie jest na mapie zaznaczona, ale też jej nie widzieliśmy idąc po drodze później.
Tak.
No i ogólnie tu jest super. W sensie szybciutko się schodzi i wchodzi pewnie też tak samo. Kupiliśmy sobie szampon, ale tylko taki mieli. Jeden quetzal jeden, 10 ml, Jeden kecal, spoko. Tylko są wszystkie takie jakieś, bo jeden się wylał i wszystkie są tłuste. Znaczy tłuste. Od tego, od szamponu po prostu. Śmiesznie, że tylko takie szampony miał w sklepie. No i ogólnie jak wiecie, tutaj nie ma żadnych supermarketów ani niczego takiego. Jest jeden ten La Torre, ale on jest super drogi, więc spoko, takie coś nam starczy. W sumie nawet lepiej nie będziemy dźwigać, nie?
Tak, ja się trochę zastanawiałam też, czy oni nie kupują sami też właśnie takich szamponów, bo jest łatwiej jest im wydać, nie wiem, chodzi mi właśnie o takie małe, że łatwiej im wydać jest na raz na przykład, jak potrzebują jeden kecel, niż kupować cały szampon, tak jak widzieliśmy w tym La Torre czy gdzieś, w Panajachel po 50 kecali, coś takiego.
A w bańkach. Czy? Tak, po 50 kecali jeden szampon. A też jeszcze wspomnę, że jak byliśmy na tym wolontariacie w Cancun, no to tam na przykład kupowali 10 litrów szamponu w...
Ale to był Meksyk i to był hotel.
Tak, to był Meksyk i to był hotel, ale ludzie też mieli takie szampony przecież. Kupowali sobie na przykład 5 litrów. Takie bańki duże. Taki szampon jakiś samoróbka, nie wiem, bo on bez żadnego loga, po prostu wlany do byle jakiej bańki i takie coś sprzedawali też.
Tutaj myślę, że właśnie to jest kwestia trochę pieniędzy, że po prostu jeden kecel to jest jeden kecel. Potrzebują szamponu, kupują za jedynkę i tyle.
I tak łazimy, jesteśmy już blisko centrum i naszego hoteliku i kupiliśmy ten szampon, chcemy jeszcze kupić wodę. I taka ciekawa ciekawostka, jak mówimy, że potrzebujemy agłę, czyli wodę, no to oni mówią, że... O, tam koleś z shotgunem, kurde, stoi. <laughs> To mówią, że... Co? Wodę? Coca-Colę?
To mówią, że no, wymieniają jakieś różne napoje.
Coca-Cola, co tam chcesz, to tam, to siam, to... Mówię, woda, nie, Coca-Cola. <laughs> I trzeba do nich powiedzieć agua pura, czyli woda, prawdziwa woda.
Czysta.
Czysta, tak, pura, czysta. I wtedy dopiero rozumieją, a to taka woda, woda. Widocznie nie wszędzie. I jeszcze chciałem powiedzieć to, że byliśmy w 4-5 sklepach teraz i nigdzie nie mieli wody. No oni mają to w tych dużych bańkach 20-litrowych, a takiej nie chcemy. Chcemy jakąś taką mniejszą, średnią bym powiedział, a no. Więc taka ciekawostka. Zobaczcie w ogóle, jak wyglądają tutaj sklepiki. Same chipsy, same jakieś takie przegryzki. Jakichś takich normalnych rzeczy jest mało bardzo, w sensie normalnych, takich do jedzenia typu mleko, jajka czy coś takiego. Więcej jakichś takich przekąsek. Właśnie dlatego nie wiem, co oni jedzą tutaj. Mają oczywiście tam fasole, jakieś takie rzeczy, ale jest tego dużo, dużo mniej. Chleb z jajkiem robimy. Taki mamy pomysł na ten chlebek. A tutaj pani siedzi nasza. <laughs>
I taką mamy kuchnię do dyspozycji.
Tak.
W pół do pierwszej <laughs> wracamy, spotkaliśmy się z Anet. Idziemy w kapturach, żeby nas nie widzieli, bo
Późna godzina.
tak się wydaje. Lepiej odprowadziliśmy naszą Czeszkę. Podrzucimy wam gdzieś tutaj fotkę z nią. No i co? Trzymajcie się. Do jutra. Pa, pa. Cześć. Hej. Jeszcze tylko bezpiecznie wrócić, ale mamy dosłownie, dosłownie kawałeczek, więc myślę, że będziemy. Tu tak 500 metrów.